Przez noc nie grało. Wyspaliśmy się super. Zjedliśmy już tutaj na... No i co, zbieramy się. Mnisi też nas pożegnali i e, wrzucę tą wizytówkę gdzieś, bo mówili, że jak ktokolwiek by tędy przejeżdżał, to zapraszają wszystkich i zawsze jest otwarte.
Kiedykolwiek, kiedy, kiedykolwiek tylko ktoś zechce, zawsze jest mile widziany. Także bardzo fajne miejsce. O, o, chyba już od dawna, jak, jak widzieliśmy po zeszycie, już od dawna goszczą tutaj podróżnych.
Chociaż dawno już nikogo nie mieli.
I w ogóle wcześniej nikt nie mógł y, nikt gościć, więc ten rejestr, co był na początku, prawdopodobnie musieli prowadzić. A dalej są już po prostu pamiątkowe wpisy.
Ja chciałbym złożyć oficjalny protest, bo nie dość, że droga jest taka sobie słaba, to ja co chwilę muszę się zatrzymywać, zdjęcia zrobić. I w tym kraju się w ogóle nie da jechać. One za ładny, za ładny. Zdecydowanie. Szkoda, że nie ma mocniejszego obiektywu, bo tam gościu fajnie na tle tych gór tam łazi w tym, w polach ryżowych.
Tam na szczycie w ogóle jakaś świątynia jest.
O no. Tam. Ale to też będzie za słaby obiektyw. Tam na górze.
Nyan. Lunya village. Dua.
Luniam Village.
Lunya village ne Lunya Pagoda.
Luniam Pagoda. Ah, yeah, we said.
Ya.
We saw. We made some photos.
Ane Lunya Mount.
And, and this, this pagoda on the top of the mountain, what's that?
Da Lunya Mountain Pagoda.
Pagoda?
Da
Gunya, Mon Mogunya Mountain.
Nip da ti go go ni pa.
Tam. Teraz przejeżdżamy przez kamieniołom. To była taka przerwa, dróżka. No i tutaj panowie rozdrabniają oczywiście ręcznie.
I panie.
I panie też, tak, dla jasności równouprawnienie jest.
W ogóle zaskoczony jestem czasami, widzieliśmy, jak były roboty drogowe, faceci siedzieli, a kobiety ze szpadlami zasuwały.
No też. I jak naprawiali drogi, to z takich misek kamienie sypali, tylko i przyklepywali. Tam gościu łupie na górze, ale jest na takich... Na linię, na linię się przywiązał i...
Tam, a tam z kolei po drugiej stronie jakieś rozdrabniarki pracują. I bardziej taki rozdrabniają ten gruz na mniejsze.
Tam bramka jest, nie? No.
Ludzie tu naprawdę lubią tłuste bity.
Ale trzy kilometry.
Co, co chwilę tak.
Nie wiem, czy będzie słychać bez mikrofonu.
Bo masz mikrofon w swoją stronę.
I naprawdę głośno. Raz mijaliśmy taki samochód, gdzie kolumny były, ile ich tam było? Mnóstwo. Cały, to, to był taki, to był taki van, cały taki, taki busik van i cały, cały tył miał wyładowany kolumnami. Tam musiało być chyba kilka tysięcy watów. Jakby on to walnął na full, to wszystko by się trzęsło. Pam, pam.
Zatrzymaliśmy się na banana, bo mamy kawałek dobrej drogi, takiej nowej, takiej. Ona ma siedemset metrów, no może nie.
W zasadzie jest.
Ale, ale tam już się kończy. A w ogóle to zatrzymaliśmy się na banana. Myślisz, że tam, nie no, na tym skrzyżowaniu już się kończy ta fajna droga niestety.
Ale było naprawdę pięknie. Jeszcze mamy około stu metrów tego asfaltu. I właśnie się zatrzymaliśmy dokładnie tutaj, żeby celebrować ten moment.
Myślę, że jeszcze tak z dziesięć kilometrów i śniadanko. Sałatka z kurczaka, oczywiście jest pomidor, ogórek i jeszcze sałata doszła i cebula, czyli nasze warzywka. Ale zobaczyli białych, chcieli ile? sześć tysięcy.
trzy tysiące, no to okej, fajnie, wyjmujemy trzy tysiące, ale trzy tysiące za jedną osobę, tak? Czyli razem sześć.
Nie ma mowy. Nie, no, no, nie, nie, to nawet nie zaczęliśmy jeść, mówimy, że nie ma mowy, tyle nie damy.
Nie, nie.
No i się udało na cztery.
No, ona mówi, że dobra, muszę spytać jednak mamy, bo taka młoda nam podawała. Muszę jednak spytać mamy. Poszła, spytała mamy, wróciła, mówi, że cztery. I tak pewnie nas jeszcze naciągnęli trochę, no ale... Także tutaj trzeba się targować.
No, ale cztery to jest znośnie, ale to zobaczą białych to od razu, nie? Niestety, niestety. A całkiem dobre, może być.
Trzeba wiedzieć po prostu, jak tutaj ceny ewentualnie są akceptowalne, nie?
Hello. Jakiś pan się przysiadł, nie wiem co chce. Znaczy my przy drogach często spotykamy coś takiego. Leci muzyka, jakiś, o tutaj nawet jakiś jest byk. I zbierają kasę, ale na co to niku, kuku, nie wiem. Nikuku, nie wiem. I wczoraj też takie mijaliśmy, wczoraj też takie były.
W ogóle w tej miejscowości po raz pierwszy po trzech dniach widzimy pasy.
Tak, pasy. Pierwszy raz po trzech, no, trzech dniach spotkaliśmy pasy. Ale przed chwilą była bramka z opłatami.
No. Nas oczywiście jak zwykle nie sprawdzali nic. Po prostu jedźcie. I mamy w sumie dość normalną drogę.
W końcu się trochę poprawiła. Ja o tutaj pokażę. Czekaj, no, nie wiem, czy będzie widać. Jest taki asfalt, ale brzegiem są takie betonowe płyty i oni po, nie, po asfalcie się ciężko jedzie, bo są dziury, ale po tych betonowych płytach jest nieźle. No, także troszeczkę lepiej mogliśmy przyspieszyć, znaczy takie prawie nasze tempo mamy normalne.
No. Lekkie tempo.
Karmi. Nie, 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 ten, nie sięgałem aparatu wcześniej, ale chciałem zobaczyć, jak nas potraktują, jak nie pokażemy, że jesteśmy, że mamy jakąś kasę. I zapłaciliśmy chyba jak miejscowi, bo za dwie porcje takiego kurczaka w kawałkach, trzy porcje nawet, bo nam potem przyniosła jeszcze jedną. Dwie i pół. Yy, I trzy porcje roszołu, dwie porcje ryżu, kapustę gotowaną i takie placuszki jeszcze przyniosła. Zapłaciliśmy trzy tysiące.
trzy tysiące to jest około dziewięć złotych.
O, czyli normalna taka, i do takiej ceny trzeba tutaj targować mniej więcej zawsze trzy cztery tysiące. Czyli jak, jak rano od nas chcieli za dwie sałatki yy, sześć tysięcy, no to cztery tysiące to i tak się powiedział. Powinniśmy dać ze dwa, nie? Dwa, trzy. No trzy to już góra. Bo no ale tam było trochę lepszy lokal.
No powiedzmy.
Bo tam leciała Liga Mistrzów.
I ale jesteśmy w pierwszym mieście. Takim mieście, że mieście.
Czyli yy, przejechaliśmy, czekaj. Dzisiaj przejechaliśmy osiemdziesiąt, wczoraj sześćdziesiąt, <clears throat> to jest sto czterdzieści i sześćdziesiąt i dopiero jest miasto. Nie, wczoraj dziewięćdziesiąt, przepraszam. Wczoraj dziewięćdziesiąt, dziewięćdziesiąt dziewięć wczoraj, czyli sto osiemdziesiąt plus sześćdziesiąt <clears throat> to jest sto czterdzieści, przepraszam, sześćdziesiąt i sześćdziesiąt i osiemdziesiąt. No to jest dwieście czterdzieści kilometrów prawie od granicy i osiemdziesiąt i dopiero jest miasto.
Wcześniej były niby miasta, ale to było takie...
Nie, no to były wioski takie.
Nie wiadomo co, a tu jest miasto takie, że rzeczywiście jakieś rondo było chyba nawet, tak?
No i był bank i bankomat.
Nawet i bankomat.
A właśnie, to obalamy od razu mit. W Birmie już są bankomaty i działają, bo wypłacaliśmy pieniądze. Przynajmniej z kar...
Z tym, że tak jak mówimy, dwieście czterdzieści kilometrów między jednym a drugim.
No, e, no podejrzewam, że w miastach po prostu są, w tych dużych miastach, nie? E, nie było komunikatu od żadnej tam nadzwyczajnej e, prowizji.
Było, było. pięć tysięcy kiatów.
A pięć tysięcy kiatów prowizja, czyli to jest ile?
pięć tysięcy kiatów to jest e, jakieś piętnaście dwadzieścia złotych.
To jest siedemnaście złotych. No to po, no podobnie jak w tym.
No w Tajlandii było dwieście dwadzieścia bahtów, czyli droższe.
W Tajlandii, w Tajlandii tak, w Tajlandii było około dwudziestu złotych, no.
I to jest taka nie że procentowo, tylko nominalnie.
Gotowo. Znaczy nam bank, mamy w mBanku konto, konta walutowe w dolarach i mamy niby trzy procent prowizji od transakcji, ale nie wiem, czy to jest pobierane oprócz tej prowizji tutaj, czy by trzeba sprawdzić na koncie. A i kolejny mit obalony też, że w zasadzie no tyle kilometrów, ile przejechaliśmy przez te wioski, takie totalne, wszędzie zasięg był. Czyli zasięg jest już wszędzie, ludzie mają telefony, niektórzy nawet smartfony, nawet mnisi, więc w mieście się zorientujemy jeszcze gdzieś, jakie są ceny internetu i telefonu.
Dokładnie tak. Chociaż widziałem jakąś budę już z internetem jedna była.
No, no, bo jeszcze parę lat temu karta SIM ponoć kosztowała tysiąc dolarów, więc <laughs> to już jest totalnie nieaktualne.
No ale myślę, że skoro był punkt sprzedaży internetu w jakiejś zabitej dziurze, to znaczy takiej miejscowości niedużej, no to chyba musi być taniej.
No, no i do Yangonu powinniśmy dojechać pojutrze. Pojutrze zobaczymy, ile się dzisiaj uda zrobić, ale troszeczkę chyba nadrobimy. I jutro może też, jeśli będzie cały czas taka droga, jak jest. Więc po...
Jest szansa, że, że w sobotę po południu jeszcze ogarniemy sobie pociąg.
No bardzo bym chciał to zrobić, nie? No fajnie, fajnie by było dojechać w sobotę tak po, chwilę po południu, a nie wieczorem, nie?
No dokładnie.
No dzisiaj znaleźliśmy klasztor dopiero po chwili, bo nie było przy drodze żadnego, dopiero trzeba było wjechać w głąb wioski. No ale coś znaleźliśmy. Tutaj sobie będziemy spać. Nawet mnich po angielsku mówił. Tutaj Krzysiu sobie gra. Nawet ma widownię. Ktoś chce go słuchać w końcu. Only today or longer?
Only only three day.
Three day.
Three day.
Today and tomorrow or yesterday?
Yesterday, today and tomorrow.
Ah, yesterday, today and tomorrow. They have a Buddha, Buddhist celebration today.
Oh, what, uh, what's the name of this celebration?
Kathay, first day. Kathay.
Kathay. And this music all around is because they have Kathay.
Aha.
That's from Malaysia.
Malaysia.
Malaysia and Singapore.
Malaysia, Singapore.
And uh, that's from ah, that's from Thailand.
Visa to Vietnam.
That's from Thailand.
Thailand.
That's from your country, Myanmar.
This is visa to Vietnam.
And that's the visa to Vietnam. Vietnam. And that's at the China. China.
China.
Ojej, cała wioska się znalazła teraz. <laughs>
Tośmy rozwinęli namiot.
Hmm? In all country. In the whole country, aha.
The whole country.
And uh, how long it, it lasts? From yesterday or uh, today starts and when it ends?
Uh, no, it's starting today. Three days? Yeah, three days. No, only today. Only today.
Uh, only today. Oh.
Mm-hmm. So what's the second festi- What's the second festival?
Festival, two festival.
Because this this one festival is Kata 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 Aha, and this the second one?
This is one festival, Katay, Katay, and second, second, the second is Shwe Pagoda, Shin.
No i tak, i, i z e, klasztoru, w którego byliśmy przed chwilą i gdzie jeszcze przed chwilą gadaliśmy z dzieciakami, przenieśliśmy się tutaj.
Zgadnijcie ile... Przenosimy się. Dobra, teleportacja.
Teleportacja była tutaj, do hotelu.
Tak działają sprawnie władze birmańskie.
Eksmitowała nas policja.
No.
No jest to, co, co już mówiliśmy o tym, że nie można spać u ludzi.
Tak.
I okazuje się, że w klasztorach y, do tej pory nie było problemu, bo w tym pierwszym klasztorze całą noc stróżowała policja praktycznie.
Również. Chociaż... No.
I tutaj, i w tym drugim...
Tutaj, tu jacyś nadgorliwi są widocznie.
Albo może mieć wpływ na to, że sobie gadaliśmy z wieśniakami, yy, pisaliśmy sobie razem, bo my, ja tam z nimi siedziałem długo dosyć i, i się wymienialiśmy, wiesz, co, co w naszym kraju, co w waszym kraju, jakie święto i tak dalej. I ktoś nas po prostu podpierdzielił.
Chyba tak. Ewentualnie mo- mogło mieć jeszcze wpływ to, że się kąpałem przy ulicy i zaświeciłem przez chwilę gołą dupą. <laughs> Prawdopodobnie. No ale ostatecznie skończyło się tym, że mamy najlepszy jak dotąd nocleg i pan policjant za to zapłacił.
Do nas. Za darmo, bo, bo tak, bo generalnie było tak, że z tymi dzieciakami, gdzie tam mamy na filmiku, jak sobie z nimi gadamy, chcieliśmy sobie zrobić zdjęcie. I z mnichami. I ustawiamy się, ja podaję jednemu zdjęcie, yy, facetowi aparat, czy możesz nam zrobić zdjęcie? A on, no, I'm police officer. I ja powiedziałem policjantowi, że jeśli chcą nas przenieść, to no sorry, ale my nie mamy kasy na to, żeby spać w hostele i ty musisz zapłacić. On, okej, I will do that.
No dobra, zapłacę.
Okej, jak zrobi, to zrobi. No i przenieśli nas tutaj.
No to mówimy, co my tam się będziemy z nim szarpać, skoro zapłaci nam ho- za hostel, no to dobra, niech mu tam będzie, nie? Tylko musieliśmy śmignąć, wrzuciliśmy do niego do tego, mieliśmy eskortę, bo wrzuciliśmy do niego do samochodu wszystkie nasze torby, jak popakowaliśmy się.
Mieliśmy eskortę tutaj. Dla, i dlatego nie mogłem ponagrywać nic, bo nie miałem aparatu.
No właśnie i, i mieliśmy za takim skuterkiem eskort, eskortującym nas jechać sobie.
I jechaliśmy, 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 kuźwa chyba z sześć kilometrów przejechaliśmy, póki do tego guest house'u.
Ja nawet nie wiem, gdzie my jesteśmy, bo jechaliśmy po ciemku, nawet nie dali nam świateł założyć.
Eee, no generalnie jesteśmy chyba dalej na naszej trasie, bo no bo tam skręcaliśmy w prawo, a teraz pojechaliśmy po prostu dalej.
Ale tak mi się wydaje. No, tak mi się wydaje, że po ciemku jadąc pojechaliśmy. A dowiedzieliśmy się przy okazji, co to za święto od wieśniaków, paru słówek po mianmarsku i tak dalej.
No.
No kurczę, tak się świetnie gadało, mnisi się dołączyli, robili sobie z nami zdjęcia i wparowała policja i, i tyle, nie?
No. Głupie to jest.
<laughs> Głupie, głupie prawo, no.
Bardzo głupie. Takie prawo jeszcze, no strasznie głupie. Po, po staremu im chyba się zostało.
Przygoda... Ale jak się pytam go dlaczego, to... Bo, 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 bo nie.
No bo tak government każe, nie?
No bo nie. No.
Ale ciekawie ten...
Ktoś nas podpierdzielił.
W ogóle ciekawa była to, ten, ten przejazd cały. Totalnie ciemno, nie widziałem, tylko myślę, żeby prze-, żadnej dziury przede mną nie było, bo my nie mamy, nie mamy lampek przednich.
Znaczy ja mam, tylko że nie, nie zdążyłem założyć.
No ja, ja, ja mam tylko tylną, więc z tyłu ewentualnie wiem, że wiedziałem, że ktoś mnie nie walnie, ale mogłem gdzieś się wpierniczyć coś z przodu. W ogóle ci na tym skuterze zasuwali tak, że nie można było za nimi nadążyć.
No taka eskorta była.
Ale generalnie teraz jest jeszcze to jakieś ich święto, yy, jakieś tam.
No te dzieciaki mi mówiły, już zapomniałem, no właśnie zapomniałem, bo to taka trzyczłonowa nazwa, ale to jest buddyjskie święto w każdym razie, no i...
Jak ono się nazywa? No takie, no dzisiejsze buddyjskie święto jest i generalnie mnóstwo imprez jest na ulicach. I tak mijaliśmy te wszystkie cu, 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 cu. I tak patrzyli, że tutaj skuter zasuwa, za nim dwóch białos, białosów na rowerze.
Kurczę, ale szkoda, szkoda, warunki nie były tam jakieś świetne, tam była, nie było nawet tu dobrej łazienki, ale ten, zeszli się ludzie z wioski, zaczęli z nami gadać, zaczęli opowiadać, dzieciaki mówiły po angielsku, bo się nauczyły w szkole i się odważyły i przyszły.
Fajnie było, no.
Kurczę, super, a, a, no i podejrzewam, że przez to.
No.
No ale cóż.
No cóż, no mamy najlepszy nocleg w takim razie.
Mamy najlepsze warunki do tej pory, mamy najlepsze, najlepsze warunki do tej pory.
No, no niestety, no niestety.
Ale nie, ale nie, ale nie, ale nie, ma, nie mamy tego, po co jedziemy na rowerze, czyli spotkania z ludźmi.
Trudno, trudno. <laughs> No właśnie. Jeszcze byśmy pewnie tam trochę, dość długo pewnie posiedzieli z nimi.
No.
Zanim byśmy się tam rozbili.
I dorośli się zaczęli schodzić w ogóle też już, nie? A potem jak wparowała policja, to już w ogóle się zeszło ludzi masę, nie?
Jo, i...
I, i, i tych mnichów też się zeszło i wszyscy tam...
No wtedy to...
Z...
Dlatego ten policjant już, już no tak, no, e, e, ja zapłacę za ten hostel, zapłacę, tylko żeby już nie było problemu, nie?
Już zwątpił, no. Żeby jechać, no.
Bo już cała wiocha ewidentnie była za nami, że...
Za nami, no. No trudno. No w każdym razie skończyliśmy tu, gdzie skończyliśmy. Jutro będziemy jechać dalej i będzie, podejrzewam, ta sama przygoda, bo, bo pewnie będą nas śledzić już teraz ewidentnie.
No to jest... I my nie mamy zamiaru ustępować.
No chyba nie. No chyba, że nas aresztują na dwadzieścia cztery.
Ja mogę w następnym w areszcie nawet spać, co mi, co mi za, co mi za problem.
Znaczy w sumie ja spać mogę w areszcie, to nie ma problemu. <laughs> No, dokładnie.
Żeby tylko rano nas wypuścili. Co za problem.
W Rangunie mamy już hostel, a w Pagan nie mamy i dodatkowo zamierzamy spać na dziko między świątyniami, więc nie wiem, co z nami zrobią.
No. No ciekawe, co będzie w północnym. Bo w sumie jak się tak przeniesiemy Chociaż no w pociągu też nas pewnie będą śledzić. My już jesteśmy tutaj nacenzurowanym pewnie.
Ale mieliśmy wrażenie wczoraj, bo e, jechaliśmy rowerem i trzy razy nas mijał ten sam gościu samochodem, więc to nie jest normalne.
Zobaczymy.
I za każdym razem się pytał, gdzie jedziemy.
No, gdzie jedziemy? Do Rangunu. Do Rangunu.
Ale no. E, I co, i coś, coś tam, coś tam dopytywał, dopytywał, ale odjeżdżał, nie?
A, okej, okej, no.
Ale jak trzy razy nas mijał, to nie było normalne.
No i tam to...
A dzisiaj rano też jedliśmy tą sałatkę, śniadanie, wstaliśmy i wstał od stołu policjant i dwóch gości i pojechali.
No tam, tam był w ogóle żołnierz jakiś chyba.
A to policja chyba była, bo policja miał, policja coś, no.
Tak? No, no dobra, może policjant.
No i wsiadł do samochodu, pojechał w tym samym kierunku, jeszcze dwóch gości wstało i też...
I tam on tak też sobie przejeżdżał koło nas, patrzył, jak zobaczył, że na niego patrzę, to a, okej, okej, i pojechali dalej.
No i pojechał.
Także jest tutaj ciekawie w tym kraju, no.
Także takie to warunki. Będę musiał gdzieś skopiować dane, żeby mi ten z karty nie zabrali.
No.
Kraj jest przepiękny, a że prawo głupie, szkoda. Mam nadzieję, że się zmieni. Można, mogą już wjeżdżać obcokrajowcy, więc jest lepiej. Może się jeszcze poprawi.
No samo to, że w ogóle przez granicę lądową się przedostaliśmy i tymi, no przecież to były wszystko, te, te, to były zamknięte tereny, restricted areas, te, które my przejeżdżamy przy, przy granicach.
Zamknięte, zamknięte tereny. Teraz już, teraz już przejechaliśmy przez rzekę, to te chyba nie były, ale najpiękniejsze były właśnie te przed rzeką. Te zamknięte.
Tak, te, które, te, które były wcześniej zupełnie niedos-, niedostępne dla obcych, nie?
Zamknięte. Zresztą tam są cały czas wszędzie szlabany i no w ogóle to jest fajne, na każdej rzece jest posterunek i tam są policjanci w większości.
Ewidentnie strategiczne punkty, nie?
Są policjanci w większości, znaczy nie uzbrojeni, pewnie tam jakąś broń w środku mają, ale są też takie, oko, nie wiem jak to nazwać, okopy umocnienia z worków z piaskiem, tak jak do karabinu postawienia i szlabany wszędzie, i szlabany wszędzie, i szlaben, szlabany wszędzie i zasieki takie z, druku, z drutu kolczastego stoją po bokach, więc jak coś, to tylko coś, coś się, coś się za nami wlecze.
No. Jakby był problem, jakby był problem, to C K M rozstawić, nie? Mamy ogon, po prostu mamy ogon. Jak wczoraj nam się udało go zgubić, bo nie było żadnych problemów w, mocno w tym klasztorze.
A gdzie my wczoraj mieliśmy?
No u tej babuni. Się ładnie schowaliśmy.
A no właśnie.
Tam się schowaliśmy, mnich nas po prostu do tego zamkniętego klasztoru.
Nie dostrzegł, gdzie my wjechaliśmy.
Pewnie nie, nie, no bo nie było możliwości. Poszliśmy trochę na górę, szybko mhm. przejechaliśmy, tam było tylko brama, od razu nas zamknęli.
Za, za mnichem wjechaliśmy w bramę, zamknęli nas i nas nie widzieli.
I cały czas na pięterku z-, z-, sobie siedzieliśmy, więc po prostu pewnie im zgubiliśmy ogon na wieczór. <laughs>
A pierwszego dnia chyba nikomu, bo to taki był zamknięty klasztor, gdzie w ogóle ludzie nie wchodzili, tylko sami mnisi byli.
No i tam w ogóle noc-, no, nocowali sobie ludzie pod wodą.
Nikt nie mówił po angielsku. I nikt nie mówił po angielsku, więc podejrzewam, że nie stanowiliśmy problemu jakiegoś wielkiego, nie?
No.
Przepraszam. osiemdziesiąt i <clears throat> to jest sto czterdzieści.